Cześć kochani, jest mi niezmiernie miło, że wpadliście dzisiaj do mnie na kanał. Mamy Światowe Dni Scrapbookingu i dziękuję bardzo Asi Rybie za zorganizowanie takiej fajnej imprezy tutaj w Polsce. Niestety online, mam nadzieję, że za rok będzie można się spotkać tak na żywo, ale zobaczymy, okaże się. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem. Będę ozdabiała pudełko, gotowe pudełko na czekoladę Ritter. To jest pudełko z GoatBox. Zobaczymy, co będzie w środku, czy czekolada, czy niekoniecznie. Ja uwielbiam pudełka. Te mniejsze, gotowe bazy często wykorzystuję inaczej, na przykład jako pudełko na album albo jakieś inne rzeczy. Nawet zdarzyło mi się zrobić ramkę z jednego pudełka. Będę wykorzystywała do ozdobienia papiery ze Scrap and Me. Tekturki są z P N C bodajże. No i kwiaty z foamiranu. Kwiaty wycięłam wykrojnikami Lady E Design. Ja uwielbiam robić kwiaty z foamiranu. Z papieru niekoniecznie mi wychodzą, chociaż mam ochotę zrobić też z papieru. Foamiran barwię suchymi pastelami. Ja mam taką technikę, że biorę gąbeczkę, moczę ją delikatnie, spryskuję wodą, naprawdę delikatnie, bo jak za dużo się da tej wody, to ten kolor tak się rozmazuje na, na płatku, ale oczywiście to, to też nie przeszkadza. Zawsze ten nadmiar wody można gdzieś odsączyć z boku na kartce albo na, na jakiejś podkładce, na której barwimy płatki. Te największe kwiatki to będą takie typowe gnieciuszki. Mi za każdym razem wychodzą inaczej, chociaż tych kwiatków zrobiłam już mnóstwo. Te trzy płatkowe będą fiolet, w takim odcieniu fioletowo-różowym i te malutkie takie blado, blado-różowe, takie delikatne i one będą tylko wygrzewane na żelazku. Dajcie znać w komentarzu, czy robicie swoje kwiaty, czy wolicie używać gotowych. Ja gotowych mam troszeczkę, ale rzadko teraz ich używam, bo lubię robić właśnie kwiaty z foamiranu. Zawsze robię pod konkretny projekt. Nigdy nie robię na zapas, jakoś później i tak nie umiem ich wykorzystać. Chyba że robię większą ilość, to wtedy prezentuję koleżankom po fachu, które na przykład niekoniecznie lubią się z foamiranem.
Tworzenie kwiatów zajmuje większą część pracy, niestety, ale przyjemnej pracy, chociaż mi czasami tworzenie kompozycji też zajmuje mnóstwo czasu. Z reguły układam sobie najpierw kompozycję, staram się zrobić zdjęcie, a i tak w ostatecznym rozrachunku i tak to wszystko wygląda inaczej, bo dokładam, przekładam, poprawiam, tak żeby, żeby efekt końcowy był zadowalający i żebym była w stu procentach usatysfakcjonowana. I tak na końcu czasami coś bym poprawiła. Ok, kwiatki zabarwione, te płatki i teraz żelazko nagrzałam, mam takie malutkie, składane i wygrzewam płatki na żelazku. Te najmniejsze wygrzewam tylko i wciskam e, mocno do e, tej gąbeczki. Muszę, muszę uważać, żeby nie zrobić tam dziury. Dziurę zrobię później wykałaczką, a teraz zależy mi tylko na tym, żeby wydłużyć te, te, te kwiatki, żeby powstały takie, takie mm, kieliszki, że tak powiem. Staram się, żeby te płatki tak nachodziły na siebie. Oczywiście nie bawię się, żeby jeden na drugi nachodził, tak, bo to też fajnie wygląda, jak one są takie, takie trochę nieregularne. To myślę, że, że fajne kwiatuszki, takie typowe zapchaj dziurki. Ja lubię takie szybkie kwiatki, bo później w kompozycji ładnie one też wyglądają. Te trzypłatkowe robię tak naprawdę pierwszy raz coś takiego. Trochę tutaj kombinuję z Wami. Wygrzewam sobie po jednym płatku i naciągam taką kulką właśnie do, do formowania kwiatów. Odwracam i wbijam jeszcze tutaj takie cienkie dłutko, żeby one w drugą stronę się tak jakby odwinęły. Chociaż i tak później przy sklejaniu ja je jeszcze troszeczkę, troszkę je zmodyfikuję, bo nie bardzo będzie mi się podobał kształt.
Dlatego mm, ja lubię bawić się kwiatami z foamiranu. Tak naprawdę mm, za każdym razem, chociaż robię tak samo, wychodzą mi inaczej. Tak samo te gnieciuchy, no, najprostsze kwiaty na świecie, a i tak za każdym razem gdzieś to się wygniecie inaczej e, i inaczej te kwiaty wyglądają. Wystarczy też włożyć inne pręciki i już będzie całkiem inny kwiatek. Tutaj jak wygniatam te duże kwiatki, to staram się tak jakby wypompować powietrze z tego foamiranu i później jak już wygniotę je porządnie, to rozciągam delikatnie tak, żeby te końcówki zostały delikatnie pogniecione. Czasami, tak jak tu widzicie, pomagam sobie tym dłutkiem kulkowym, tą największą kulką, żeby rozciągnąć te płatki, żeby mi się one nie porwały. Oczywiście tutaj zaraz zobaczycie, chyba nawet w le-, po lewej stronie mam taki kwiatek, który mi się nie udał, trochę porozrywany. Gdzieś tam skróciłam film o ten proces rozrywania tego płatka, ale ja i tak go na końcu wykorzystam, bo tego później w kompozycji i tak nie będzie widać. Jak Wam się przerwie jakiś płatek delikatnie, albo o, tak jak tutaj mi oberwie kawałek, to nie przejmujcie się, bo później jak się poskleja te płatki, to one i tak będą wyglądały super. Tu niestety gdzieś mi się oberwał, znaczy urwał filmik i nie widzieliście procesu sklejania tych płatków. Tu tylko doklejam ten ostatni, najbrzydszy płatek na sam dół, bo nie podobało mi się kształt tego kwiatka, nie był taki pękaty i puszysty. Dlatego na, na spód dokleiłam sobie jeszcze jeden. A tu robię właśnie te najmniejsze. Robię delikatnie dziurkę wykałaczką i wkładam takie pojedyncze pręciki. One są wręcz idealne jak kolor foamiranu, ale ja na koniec jeszcze sobie tam w środku maźnęłam je trochę mm, takim zielonym flamastrem, tak jak tutaj widzicie, takim jasnym. Te pręciki robię jako łodyżki, czyli maluję je zielonym markerem. To są bodajże promarkery z Actiona. Ja nie potrafię kolorować, dlatego używam ich w innym celu. Czyli na przykład koloruję sobie łodyżki od kwiatków. Można by było okręcić sobie ten, ten pręcik taśmą florystyczną, ale to jest bardzo żmudne, no i ten, ta łodyżka robi się z automatu grubsza, a mi zależało na takiej delikatnej, bardzo cieniutkiej. I teraz do tego największego kwiatka wkładam pręciki. Ja używam takich, to się chyba nazywa czosnek, główki czosnku i w takim kolorze różowo-zielonym. Spokojnie można dostać to na Allegro. Jeżeli będziecie chcieli, to podam Wam w opisie link albo w komentarzu. I tu jeszcze robię te średnie kwiatki, te fioletowe. Przykleiłam tak te płatki na zmianę. I w środek też będę wkładała te, te pręciki, właśnie te plastikowe z tych główek czosnku, ale jeden taki, jedną taką kępkę. Oczywiście tutaj można też włożyć takie zwykłe pręciki, bądź na przykład jeden, jedną taką dużą kulkę, też będzie fajnie to wyglądało. Ok, kwiaty zrobione i teraz docięłam sobie papier. Papier docinam troszeczkę mniejszy niż, niż wymiar pudełka, tak żeby zrobić sobie fajną ramkę. I tak naprawdę tutaj tą całą długość plus te boczki wycięłam z jednego paska arkusza trzydzieści na trzydzieści. Także fajnie, fajnie na to pudełko pasuje taki arkusz trzydzieści na trzydzieści, bo nie zostają praktycznie żadne skrawki. Tu widzicie, że wycięłam sobie z tej pierwszej warstwy kółko. To kółko będę wykorzystywała później wyżej w kompozycji. Ja lubię wycinać z tej pierwszej warstwy na przykład właśnie kółka, czy, czy jakieś listki dodatkowe, czy nie wiem, na przykład pod napis wycinam sobie tło, tak żeby nie marnować tego, tego papieru. Drugą warstwę przyklejam sobie na lekki dystans. Wykorzystuję do tego tekturę. I na sam wierzch będzie właśnie tekturka. I tekturkę to koło podkleję właśnie tym kółkiem, które wycięłam sobie z pierwszej warstwy. Ozdabiać będę już złożone pudełko. Tu jeszcze z drugiej strony na pewno dokleję kawałek papieru. I zobaczcie, to pudełko jest takie fajne, że można je postawić. Jak się je rozłoży, to można je postawić. I równie dobrze w to kółeczko można by było włożyć na przykład małe zdjęcie i zrobić sobie takie mm, fajne rameczki na, na półkę, a w środku włożyć jakieś pamiątki. Teraz zajmę się budowaniem kompozycji. Na początku przykładam sobie kilka elementów, tak żeby zobaczyć, jak to będzie mniej więcej wyglądało. I później będę wszystko sklejała. Tutaj jeszcze przymierzam, którą stronę przykleję tego kółka, ale jednak stwierdziłam, że ta szara będzie, będzie lepsza, nie będzie tak pstrokato, bo i tak ta kompozycja będzie dosyć bogata, tych kwiatów będzie dosyć dużo, bo będą to kwiaty też wycięte właśnie z kolekcji, plus do tego tekturki, więc na tak małej powierzchni będzie się dosyć dużo działo. Dlatego to tło chciałam, żeby było takie bardzo stonowane i neutralne. Pod tekturkę podklejam właśnie to kółko wycięte z pierwszej warstwy. Ja do klejenia używam kleju z firmy Dragon już od jakiegoś czasu. On jest trochę rzadszy niż Magic moim zdaniem, ale bardzo się, fajnie się sprawdza do przelewania do buteleczek. Nic nie, nie zastyga, nie zapycha mi tych końcówek w buteleczkach i bardzo fajnie się wszystko klei i naprawdę mocno trzyma. Do folii, do shakerów polecam właśnie też klej z firmy Dragon, chociaż z innych firm też oczywiście możecie użyć. To jest klej polimerowy. On taki troszeczkę śmierdzi niestety, ale on fajnie klei folię, dlatego że on tą folię troszeczkę rozpuszcza i, i ta folia łapie przy takim kleju introligatorskim. Akurat tym też dos-, dosyć fajnie łapie, bo już próbowałam robić shakery i, i różne ramki właśnie z folią i kleiłam tym klejem i też się trzyma, ale tamten jest no, lepszy i myślę, że, że bardziej trwały będzie ten shaker czy ramka z folią. Ja układając kompozycję taką warstwową, podnoszę sobie te elementy na, z reguły na jakichś tam końcówkach tektury bądź birmaty, w zależności co tam mi wpadnie pod rękę. Takich skrawków mam całe pudełko.
Wszystkie te elementy wycięte z kolekcji troszkę sobie zawsze modeluję na dłutku, tak żeby one były takie bardziej wypukłe i też żeby tego efektu trzy D było trochę więcej. Tu widzicie, że dokładam jeszcze więcej tych tekturek. Lubię takie warstwowe kompozycje, chociaż nie wiem, czy, czy mi idealnie wychodzą, pewnie jeszcze nie. Są osoby, które wręcz są mistrzami w kompozycjach warstwowych i potrafią robić różne piętrowe kompozycje i to zawsze pięknie wygląda. Mam nadzieję, że moja kompozycja Wam się spodoba. Ja z efektu końcowego jestem bardzo zadowolona. I widzicie, tutaj przyklejam teraz z boku te mniejsze kwiatki, tak żeby zapełnić tą przestrzeń pod tym większym, bo gdybym zostawiła ten większy kwiatek, no to niestety pod nim są brzydkie dziury. I teraz staram się to wszystko wypełnić, tak żeby nie było tego za dużo, ale żeby to też z każdej strony dobrze wyglądało. Robiąc taką kompozycję warstwową, staram się, żeby jak ktoś będzie obracał kartką bądź czymś właśnie ozdobionym tak warstwowo, żeby z każdej strony to wyglądało dobrze, żeby nie było widać żadnej dziury, żadnego kleju na gorąco, a ten efekt trzy D, żeby naprawdę robił wrażenie. I tu Wam sprzedam taki mój patent. <laughs> Nie wiem, czy to, czy ktoś już tak robił. Pewnie tak, bo to myślę, że, że nie jest jakieś odkrywcze. Ja takie elementy wycięte z papieru czasami podklejam właśnie na druciki florystyczne. Przedłużam tak jakby te kwiatki, robię im nóżki i wtedy można fajny uzyskać efekt trzy D. Bo taki kwiatek wycięty, wycięty z papieru, podklejony właśnie drucikiem, on jest sztywniejszy i można fajnie wymodelować sobie w kompozycji taki, taki kwiatek. A teraz będę dokładać i dokładać, aż będę w stu procentach zadowolona z efektu.
Ok, pudełko skończone. Efekt naprawdę bardzo mi się podoba. Ta kompozycja jest bardzo przestrzenna. Na koniec jeszcze tekturkę pomalowałam takim żelem efekt szkła bodajże z Viva Decor. Przykleiłam takie półperełki i dołożyłam tutaj kwiatuszki, tak żeby one gdzieś mi nie, później nie zginęły. Pozostały mi dwa, te, te, które zrobiłam i one pewnie jakby gdzieś zostały wrzucone w szufladę, a tak dołożyłam do kompozycji i nie są smutne. Widzicie, że ta kompozycja mm, naprawdę jest bogata. No tak małej przestrzeni e, udało mi się wcisnąć mnóstwo tego. Tutaj na pewno jeszcze będzie napis. W pudełeczku zamiast czekolady będą takie karty. Tu pokażę Wam tylko jedną kartę z moją córką. Będzie jeszcze karta z moim synem, no i jeszcze z dwójką wnucząt, dokładnie wnuczek mojej mamy. Z tyłu pewnie jeszcze przykleję kartkę tak, żeby moje dziecko mogło tam coś napisać. Kompozycja na karcie jest bardzo delikatna. Pod zdjęciem, które wycięłam wykrojnikiem, dałam taką serwetkę z wykrojnika Spellbinders. Dobrze mówię? Nie wiem, pewnie źle. Też te perełki, które są na pudełku. No i kilka elementów wyciętych z kolekcji. Dziękuję Wam pięknie za dotrwanie do końca. Życzę Wam owocnej pracy, bo na Facebooku i YouTubie macie mnóstwo filmików inspirujących. Dziękuję pięknie za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu.